Wczorajszy 20. dzień to wejście na Biskupią Kopę. Dzisiaj 21 to zejście. A nocowaliśmy w domu turysty, więc schronisko górskie. Bardzo przyjemne klimaty. W sumie jest wszystko to, czego trzeba. Jest chrupiący pod nogami śnieg, szczyty, gwiazdy wieczorem, a teraz nawet słońce. Dzisiaj kolejny dzień eksperymentu z sakwami Colombo. Wczoraj miał odsypane i biegł jak burza, więc mu dzisiaj trochę dosypałam. I zobaczymy, co z tego wyniknie i będzie. No, czekam na niego i czekam, więc chyba jednak następnym razem dosypię trochę mniej. A pozdrawiam Was w ten piękny, słoneczny dzień. Filmik wrzucę, jak będę mieć jakiś dostęp do Wi-Fi. Wczoraj próbowałam i niestety chyba cały transfer poszedł. Coś się niedobrego zadziało. Trzymajcie się.